Ludzie cały czas pytają mnie, jaki jest sekret sukcesu? Zawsze im odpowiadam, że od niemal sześćdziesięciu lat mam pięć zasad, których nieustannie się trzymam. Cokolwiek robiłem, zawsze stosowałem tych pięć zasad i te zasady pomogły mi odnieść sukces w różnych dziedzinach życia. Wierzę, że można je zastosować niemalże do każdej osoby i do każdego celu. Nie musisz chcieć być mistrzem kulturystyki, nie musisz chcieć być gubernatorem Kalifornii i nie musisz chcieć być bohaterem filmów kina akcji. Jeśli chcesz osiągnąć sukces w czymkolwiek tylko chcesz, te zasady są dla ciebie. To takie proste. Pierwsza zasada sukcesu brzmi: musisz mieć wizję. Jeśli nie masz wizji tego, dokąd zmierzasz, jeśli nie masz celu, do którego dążysz, dryfujesz bezwiednie i nigdy nic nie osiągniesz. Tak samo jak możesz mieć najlepszy statek na świecie albo najlepszy na świecie samolot, ale jeśli kapitan czy pilot nie wie, jaki jest cel podróży, będzie po prostu latał w kółko bez celu i nigdzie nie trafi. Najpewniej wyląduje w niewłaściwym miejscu. I tak właśnie dzieje się w życiu. Ludzie dryfują bez celu i są nieszczęśliwi. W momencie, gdy odkryłem swój cel, poczułem wielką ulgę, bo kiedy masz cel, kiedy masz wizję, wszystko staje się łatwe. Wiecie, jakie to wspaniałe uczucie, że wiedziałem, jaki mam cel i dokąd zmierzam? Wyobraźcie sobie, że większość ludzi nie ma pojęcia, dokąd zmierza. Dlatego moją pierwszą zasadą jest znalezienie swojej wizji i podążanie za nią. Wizja, którą stworzyłem, powstała w Austrii, ponieważ dorastałem tam po drugiej wojnie światowej. Dzięki Bogu Austria wraz z Niemcami przegrała drugą wojnę światową. Kraj był w głębokim kryzysie, sytuacja gospodarcza była tragiczna, ludzie nie mieli pracy i głodowali. Za wszelką cenę chciałem się stamtąd wydostać, chciałem uciec. Nie widziałem tam swojej przyszłości jako pracownik fabryki czy rolnik wychowujący gromadkę dzieci. To nie było dla mnie. Na szczęście pewnego dnia w szkole obejrzałem film dokumentalny o Ameryce i wtedy pojąłem, że to jest miejsce, w którym chcę żyć. Ameryka mnie zauroczyła. Niesamowite drapacze chmur, piękne samochody, plaże, wysportowani ludzie, gwiazdy filmowe. Pytanie tylko brzmiało, jak ja się tam dostanę i jak za to zapłacę.
Nikt nie miał wówczas pieniędzy na taką podróż. W zasadzie nie mieliśmy na nic pieniędzy. Pewnego dnia zobaczyłem magazyn kulturystyczny. Na okładce był bardzo dobrze umięśniony facet. Napis głosił: mister Universe Reg Park został filmowym Herkulesem. Niezwłocznie przeczytałem cały artykuł do końca z zapartym tchem. Dowiedziałem się, jak Reg dorastał w biedzie w Leeds w Anglii, jak trenował pięć godzin każdego dnia. Trenował, trenował i trenował, aż w końcu został mister Great Britain, a następnie zdobył tytuł mister Universe. Potem zdobył drugi tytuł mister Universe i trzeci, a potem nagle wylądował w Rzymie w Cinecittà, grając filmową rolę Herkulesa i zarobił wiele milionów dolarów. Kiedy to czytałem, byłem coraz bardziej przekonany, że chcę być taki jak Reg. Miałem bardzo wyraźnie określoną wizję. Chcę zostać mistrzem i stanąć na tym podium, na którym on wygrał mister Universe. Następnie przeprowadzić się do Ameryki i tam dostać się do przemysłu filmowego. Od tego momentu wszystko, co robiłem, bez względu na to, jak ciężko i jak długo musiałem pracować, nie miało żadnego znaczenia, ponieważ wiedziałem, jaki jest mój cel. Odkryłem swoją wizję i realizowałem ją z pasją i radością. Większość ludzi nie lubi tego, co robi, dlatego że nie robią tego, bo taki mieli cel, ale poruszali się bezcelowo i znaleźli pracę, która akurat się im przytrafiła, z przypadku. Tylko że wtedy taka praca staje się męką. Wielu ludzi na całym świecie jest nieszczęśliwych w swojej pracy i marzą o jej zmianie. Są badania, które pokazują, że tylko dwadzieścia sześć procent Amerykanów naprawdę lubi to, co w życiu robi. Czyli aż siedemdziesiąt cztery procent Amerykanów nie lubi swojej pracy. Co za dołująca statystyka. Ja zawsze uśmiecham się, gdy pracuję, nieważne jak ciężko pracuję. Zawsze się dobrze bawię w pracy, bez względu na to, czy była to kulturystyka, praca aktora czy gubernatora. Pamiętam, jak ludzie na siłowni zaczepiali mnie i pytali, dlaczego się cały czas uśmiecham i jestem taki szczęśliwy, skoro muszę jeszcze przerzucić tonę żelastwa. Inni ćwiczący faktycznie mieli skwaszone miny i wyglądali na przygnębionych, jednak ja wiedziałem, że każda seria, którą robię, każde powtórzenie, które wykonuję, przybliża mnie do mojego celu. Każde podniesienie sztangi to kolejny mały krok do zmiany mojej wizji w rzeczywistość i stania się mister Universe. Nie mogłem się doczekać, aby zrobić kolejne powtórzenia. Nie mogłem się doczekać, aby znów pojawić się na treningu.
Gdy dźwigałem ciężar i w końcu nie czułem rąk, wyobrażałem sobie, że to nie jest sztanga, ale puchar, który dostaję za wygraną, a ci ludzie na siłowni i wiele tysięcy innych ludzi patrzy na mnie i bije mi brawo. Takie wizualizacje pomogły mi osiągnąć sukces w kulturystyce i w każdej innej dziedzinie życia. Zawsze staraj się mieć swoją wizję, a reszta przyjdzie sama. Druga zasada sukcesu to myśl na wielką skalę. Jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz myśleć na wielką skalę, musisz iść i sięgać gwiazd. Michał Anioł powiedział kiedyś: największym niebezpieczeństwem dla większości z nas nie jest to, że mierzymy za wysoko i nie osiągamy celu, ale to, że mierzymy za nisko i cel osiągamy. Ludzie boją się wyznaczać sobie wielkie i śmiałe cele, bo boją się, że ich nie osiągną. Boją się porażki. Wiedzą, że jak wyznaczą sobie ambitny cel, to szansa na porażkę rośnie. Ja nie boję się przegrywać, bo wiem, że jest to nieodłączną częścią życia. Wiem, że jeśli upadnę, to się podniosę. Porażka jest nie wtedy, gdy coś ci się nie udaje i upadasz, ale gdy się nie podnosisz z gleby i nie próbujesz dalej. Dlatego pomimo wielu upadków nigdy nie myślałem o sobie jak o przegranym, ale jak o zwycięzcy. Bo zawsze wstawałem i podejmowałem kolejne próby. Nie myślałem tylko o sławie i zaistnieniu w amerykańskim kinie. Nie myślałem, aby zostać przeciętną amerykańską gwiazdą filmową. Chciałem być na początku listy napisów w filmie. Chciałem zostać najlepiej opłacanym aktorem w historii kina. W zasadzie chciałem być drugim Johnem Wayne'em. Co w tym złego? To samo w polityce. Nie chciałem startować do Rady Miejskiej, ale chciałem zostać gubernatorem i to nie byle jakim. Chciałem zostać gubernatorem najlepszego stanu w Ameryce, stanu Kalifornia. Ktoś kiedyś powiedział, celuj w księżyc, bo nawet jeśli nie trafisz, będziesz między gwiazdami. Dlatego nigdy nie myśl w małych kategoriach, zawsze myśl w wielkich. Trzecia zasada sukcesu brzmi: ignoruj pesymistów i niedowiarków. Myślę, że to naturalne, że kiedy masz wielką wizję, wielkie marzenia i wielkie cele do osiągnięcia, ludzie będą mówić: nie sądzę, aby ci się to udało, daj spokój, to niemożliwe.
U mnie się to zaczęło, kiedy miałem piętnaście lat i chciałem zostać kulturystą. Nigdy nie pozwól im zniszczyć swoich marzeń. Zapomnij o słowach nie da się, to niemożliwe. Jestem wielkim fanem tego, co powiedział Nelson Mandela. Coś zawsze wydaje się niemożliwe, dopóki ktoś się za to nie weźmie i tego nie zrobi. I to ja chcę być tym, który to zrobi. To ja chcę pobijać rekordy i robić rzeczy, których nikt przede mną nie robił. Myślę, że to jest to, co musisz zrobić. Nie martwić się o to, że ktoś myśli, że twój cel jest niemożliwy, że jest za duży, aby go osiągnąć, bo nikt przed tobą tego nie zrobił. Gdybym słuchał pesymistów, moja kariera zakończyłaby się szybciej niż się zaczęła. Kiedy powiedziałem, że chcę zostać mistrzem świata w kulturystyce, chcę zostać mister Universe, od razu usłyszałem: zwariowałeś? Kulturystyka to amerykański sport, zapomnij o tym. To głupie i niemożliwe, jesteś z Austrii, możesz jeździć na nartach lub na rowerze, ale nie zostaniesz kulturystą. A kiedy chciałem zaistnieć w showbiznesie po zdobyciu tych wszystkich tytułów mistrzowskich w kulturystyce, powiedziałem sobie: chcę być jak Reg Park, chcę być Herkulesem, chcę dostać się do kina i podbić serca ludzi. Ale kiedy spotkałem tych wszystkich agentów i menedżerów, ich reakcja była taka, że wybuchli mi śmiechem w twarz. Dosłownie. To nie było nic miłego. Mówili mi: oj drogi Arnoldzie, jesteś zabawny, chcesz zagrać główną rolę w filmie? Daj spokój. Przede wszystkim zacznijmy od twojego ciała, jest przerośnięte. Jesteś gigantyczny, wyglądasz jak potwór. Czy wiesz, jakie są teraz trendy? Mali kolesie jak Dustin Hoffman, Al Pacino, Woody Allen, to są teraz symbole seksu. I ten twój akcent, gdy słyszę, jak nieudolnie szprechasz po angielsku z tym swoim niemieckim akcentem, dostaję gęsiej skórki. Twój akcent mnie przeraża, mam ochotę uciekać i się schować. Czy widziałeś kiedyś międzynarodową gwiazdę filmową z niemieckim akcentem? To się nie zdarza, zapomnij o tym. A to twoje nazwisko. Jak się to wymawia? Schwarzenschnycel? Myślisz, że ludzie będą szturmować kina, bo Schwarzenschnycel gra w filmie? Jasne, już to widzę. Arnold, jesteś miłym facetem, mistrzem kulturystyki. Widziałbym cię w pewnych rolach w filmie. Na przykład byłbyś idealnym bramkarzem w klubie. Mam na myśli twoje idealne ciało. A może też i zapaśnikiem, wiesz, kręcą teraz dużo filmów o drugiej wojnie światowej. Rola niemieckiego oficera S S siadłaby ci świetnie. Gdziekolwiek się nie odwróciłem, mówili nie, nie, nie. Nie masz szans, daj sobie spokój, to niemożliwe.
Na szczęście nie słuchałem. Pracowałem jeszcze ciężej, aby zrealizować moją wizję. Zacząłem brać lekcje z języka angielskiego, nawet lekcje usuwania akcentu. Biegałem cały dzień po mieście, powtarzając pod nosem różne łamańce językowe. W końcu nastąpił przełom. Dostałem małą rolę w serialu telewizyjnym, potem kolejną i kolejną. Potem zagrałem w filmie Pumping Iron, potem w Stay Hungry, potem nastąpił olbrzymi przełom i dostałem główną rolę w filmie Conan Barbarzyńca. Był to najbardziej kasowy film w historii kina. I wiesz, co było interesujące w tym wszystkim? Że reżyser na konferencji prasowej powiedział: gdybyśmy nie mieli Schwarzeneggera z tymi jego mięśniami, musielibyśmy sami takiego zbudować. A kiedy zostałem Terminatorem, reżyser James Cameron powiedział, że fraza I'll be back stała się jedną z najbardziej znanych wypowiedzi w historii kina z uwagi na zwariowany akcent Arnolda, ponieważ brzmi jak maszyna. Jak widzicie, wszystko, co skrytykowali inni, pesymiści i niedowiarki, to wszystko, co pozornie mi ciążyło i przeszkadzało w moich planach, stało się moim największym atutem. Ignoruj pesymistów i niedowiarków. Czwarta zasada sukcesu. Tyraj do utraty tchu. Nikt nigdy nie natknął się na sukces przez przypadek. Może z wyjątkiem faceta, który znalazł złoto w Kalifornii. Pamiętam, jak Muhammad Ali, mój wielki idol, odpowiedział kiedyś na pytanie, ile robisz przysiadów? Nie wiem. Zaczynam liczyć dopiero wtedy, kiedy boli. To czyni cię mistrzem. Bez bólu nie ma wzrostu. Doprowadza mnie do szału, kiedy ludzie mówią, nie mam czasu trenować, albo po całym dniu pracy jestem taki zmęczony, nie mam już siły, nie mogę przeczytać książki, nie mogę się rozwijać w żaden sposób, nie mogę już pracować nad swoim biznesem, bo jestem zmęczony. Nie chciałbyś zawalić swojego życia tylko przez to, że nie starałeś się wystarczająco mocno, co? Bez względu na to, czym się zajmujesz. Kiedy przyjechałem do Ameryki, trenowałem po pięć godzin dziennie. Po treningu kładłem cegły na budowie, studiowałem i brałem lekcje aktorstwa od dwudziestej aż do północy i robiłem to dzień w dzień. Pracuj nad sobą, to jest to, w co wierzę. Bez względu na to, czym się zajmujesz, pracuj, pracuj, pracuj.
Ja ciężko pracowałem dzień w dzień, wiedziałem, że dzień każdego z nas ma dwadzieścia cztery godziny. Nie chciałem bezproduktywnie zmarnować żadnej godziny w żadnym dniu, aby wyprzedzić innych. Głęboko wierzę w to, co powiedział Ted Turner, założyciel C N N. Chodź wcześnie spać, by wcześnie wstać. Pracuj tak ciężko, jak tylko cię stać. Sprowadza się to do tego, że nie dasz rady wspiąć się po drabinie sukcesu, trzymając ręce w kieszeniach. Musisz tyrać jak szalony. To takie proste. Moja piąta i ostatnia zasada sukcesu brzmi: nie tylko bierz, ale też dawaj światu od siebie to, co najlepsze. Zostaw ślad po sobie. Wierzę, że mamy pewne zobowiązania wobec innych ludzi i wobec kraju, w którym żyjemy. Dlatego musimy dołożyć do naszego wspólnego dobra tak dużo, jak możemy. W przyszłości będziemy osądzeni na podstawie tego, ile daliśmy, a nie tego, ile wzięliśmy. Lata temu, gdy byłem biednym dzieciakiem, Ameryka powitała mnie z otwartymi ramionami. Od tego czasu czuję się zobowiązany, aby się odwdzięczyć. Wiem, że to, co osiągnąłem, byłoby niemożliwe gdzie indziej, czy to w zakresie kulturystyki, kariery aktorskiej, politycznej, wielkiej fortuny, jaką zarobiłem, czy szczęśliwej rodziny, jaką udało mi się założyć. Wiem, że Ameryka nie stała się krajem możliwości sama z siebie. Takie rzeczy nie dzieją się same. W przeszłości wielu ludzi walczyło i umierało za Amerykę. Wielu ludzi pracowało w pocie czoła, aby zbudować ten piękny kraj i wspaniały naród. My korzystamy teraz z tego, co oni wypracowali, więc teraz jest to nasza odpowiedzialność. Musimy wnieść swój wkład w budowanie swojego kraju i nieważne jest, czy jesteś z Japonii, z Włoch czy z Polski, zasada jest taka, że musisz wnieść wkład w rozwój swojego kraju. Mój teść poświęcił życie dla swojej ojczyzny. Podziwiam go za to. W przemowie dla studentów Yale powiedział coś pięknego. Rozbij lustro, które sprawia, że jesteś zapatrzony w siebie, a będziesz mógł spojrzeć poza to lustro i zobaczyć miliony ludzi, którzy potrzebują twojej pomocy. Dlatego też staram się wykorzystać każdą okazję, by dać coś od siebie. Zacząłem trenować uczestników olimpiad specjalnych. Stworzyłem pozaszkolne programy dla najsłabszych dzieci, dla dzieci z biednych rodzin i miast, aby mogły powiedzieć nie narkotykom, nie gangom, nie przemocy.
Wszyscy możemy wprowadzić zmiany i ulepszyć otaczającą nas rzeczywistość, czy to w naszym sąsiedztwie, czy w naszych lokalnych szkołach, czy też w innym zakątku świata, bo w ostatecznym rozrachunku zależy to tylko od naszych chęci. To są moje zasady sukcesu. Znajdź swoją wizję, myśl na wielką skalę, ignoruj pesymistów i niedowiarków, tyraj do utraty tchu, daj światu od siebie to, co najlepsze. Ponieważ jak nie my, to kto? A jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli spodobało Ci się przemówienie Arnolda i chcesz wesprzeć moje starania nad pracą nad tym kanałem, daj mi suba i zostaw komentarz. Wzmocnisz moje zasięgi w YouTube, a mnie napełnisz dobrą energią i siłą do dalszego tworzenia filmów. Dziękuję! Jeśli potrzeba Ci więcej motywacji, zapraszam do wysłuchania głębokiej i niesamowicie inspirującej przemowy Steve'a Jobsa, który opowie Ci o swoich początkach w biznesie, dziwnych zbiegach okoliczności w jego życiu i o tym, co czuł, kiedy otarł się o śmierć. Kliknij.